Cześć dziewczyny i chłopaki, witam się z Wami w kolejnym filmiku budżetowym i tym razem, słuchajcie, będę robiła trochę porządku w binderach, dlatego że mam nowe wyzwanka, które chciałam tutaj chociaż odrobinkę powkładać. W sumie myślę o jednym, który bym sobie tam chciała pozamieniać. No i ogólnie tak przejrzeć te moje bindery i za chwileczkę też może jak się uda, jak zdążymy, to przełożyć trochę kasy. Ale słuchajcie, jeszcze właśnie mam tutaj do uzupełnienia różne takie rzeczy, które dostałam od Izy i po prostu stwierdziłam, że też muszę sobie tutaj trochę właśnie porobić takiego porządku ogólnego. Mam te moje nowe wyzwanka, więc jeśli ktoś jeszcze nie widział tych moich wyzwanek, to one są za darmo do pobrania na karcie społeczności i tam można sobie wszystkie pobrać wyzwanka, wyzwania słowiańskie, tak je nazwałam, i wyzwanka takie mini świąteczne. Ja wiem, że dużo dziewczyn udostępnia, ale ja jeszcze tam swoje, więc po prostu tak. I mam tutaj fundusze. W sumie może od tego właśnie zacznę. Dlatego, że tutaj mam, wyciągnęłam ten binder, ale to nie jest ten binder. Teraz tak, słuchajcie dziewczynki kochane, korzystam z pięknej pogody, w sumie ostatniego dnia, bo już ma deszcz padać. I stwierdziłam, że jeszcze tak sobie na szybcika nagram ten filmik. I teraz tak, chcę uzupełnić tutaj moje fundusze. Fundusz zdrowotny, wakacyjny, no kurde, jakie pusto, awaryjny, prąd. Słuchajcie, mam jeszcze w ogóle koszty roczne nieuzupełnione za wrzesień, no ale to nie wiem, pod koniec miesiąca chyba. To z tego dokonam, bo no tak. To może jeszcze na razie odłożę, kurczę, bo nie mam za bardzo na razie kopert. Muszę koperty właśnie zamówić. Czyli tak, słuchajcie, teraz tak, fundusz świąteczny. Tu jest, tu nie ma statusu. Ej, skąd ja mam tu tyle pieniędzy? 250 zł? Nie no, świetnie. Po prostu szok. Dzisiaj jest 12 września. 250 złotych.
Łomatko, jaka brudna ta koperta. Ale to chyba będzie tak. Chyba wszystkie będą brudne. Bo one już są długo, bardzo. No i tak się dzieje. Dobra, czyli mamy tu, dokładam ten fundusz świąteczny. Teraz tak. Co ja tu jeszcze mam? Szkolny, domowy, urodzinowy. Czekajcie, tu mam prezenty szkolny. No właśnie. Tu nie mam nic w tym szkolnym, ale ja go tu włożę. Dobra, musiałam przerwać, bo moje dzieci prosiły mnie, żebym im zrobiła dokładkę popcornu, bo mają wieczór filmowy o 15, więc... <laughs> Dobra, fundusz szkolny. Czekajcie, dobrze? Nie, źle. Jezus, jakie brudne są te koperty. Ale ja wiem, dlaczego tak się dzieje, bo to po tych mazakach. No nic, no. Tu pustki. Fundusz urodzinowy. I teraz tak, zastanawiam się, gdzie ja mam te urodziny. Czekajcie, tu mam gry, to już w ogóle. Tu chyba miałam urodziny. Tak. Czekajcie, bo to przecież wymieniam te koperty, no jak żeby było. Czekajcie, urodziny i fundusz domowy, czyli mój remont, z którego już nie ma tu nic, chyba już pieniędzy. Strasznie tu mało kasiury, no ale dobra. Dobra, to może zacznijmy od tych urodzin. Ile ja tu mam? Bo musiałam tu wziąć z tego remontu, Boże, nie. Co ja gadam w ogóle jakieś głupoty dzisiaj? Patrzcie, jakie ładne, <laughs> 20 zł. A, Moniki by było. Na ten ładny tysiak, tak? Urodziny. 12. 40. Dobra. W sumie fajne te fundusze celowe. Podoba mi się to, ta idea. Dobrze. Czyli to, to, to. Jezus, jakie tu. No i słuchajcie, tutaj tu bida jest po prostu, dlatego, że tu mamy 20 zł, bo wyciągnęłam, bo mi było potrzebne na takie różne pierdolety remontowe właśnie. I tak to nazwałam pięknie fundusz domowy 20 zł. No to jest fundusz po prostu, wiecie co? Na papier toaletowy z Lidla.
Ale jak to mówią, lepszy ryc niż nic. Nie no, krytycznie by te nowe koperty kupił. Krytycznie. Czekajcie. Zaraz Wam pokażę, jak to się w ogóle prezentuje. Fundusze celowe. I teraz mamy tak, fundusz zdrowotny, wakacyjny, dzieci, coś tu jest, fundusz awaryjny, w sumie powinien być na końcu, jakoś tak logika na to wskazuje, fundusz, albo na początku, zależy czyja logika. W sumie fajnie na początku, ej, właśnie taki dobry pomysł jest, żeby awaria była na początku. Jak mnie będzie wkurzało, to przełożę. Czyli awaria, no przecież nie ma nic. Fundusz zdrowotny, wakacyjny, dzieci, urodzinki, szkolny, świąteczny, domowy. No i tyle, super. Bardzo mi się to podoba, elegancko. No właśnie trzeba wymienić ten segregator, ale nie ma pieniędzy. Dobra, i teraz tak. Co ja tu chciałam? Chciałam iść teraz do tych mini wyzwanek. I teraz tak, wiem co sobie chciałam tutaj. To chciałam sobie trochę zlikwidować, bo mam takie moje, to bym sobie wzięła. Tu mam od Izy na ten fundusz świąteczny. Co tu w ogóle, ile tu kasiury mamy? No miałam, wiecie, na takim dziadowskiej kartce. Piątkę, to wiecie co, piątkę ja tu wrzucę, a te 30 zł zaraz zapiszę do tego funduszu. I teraz w sumie nie wiem, co mam robić. W sumie może to kostkę chciałam tutaj dać. Gdzie to jest? Czekajcie. To chciałam dać. No, tak, w tą stronę. Dobra. Czekajcie, i teraz od razu muszę włożyć to, bo ja po prostu zapomnę. Gdzie te pieniądze miały iść? To jest fundusz świąteczny, szkolny, świąteczny. 30 zł.
280 zł. Dobra, i ja to sobie tu przepnę od razu. Dobra, no tu sobie chciałam tak, tu są te arbuzki. Tu mam zdrapeczki i tu bym sobie jeszcze może włożyła, mam jakąś kopertę, tu mam jakąś, te skrzaty. W sumie też bym je chciała dość prędko zdrapać, no bo to są kasa na święta, to może tutaj tak je dam. Może coś zaraz zdrapiemy. I tutaj mam jakieś takie kurcze dziadowskie to wyzwanie, ale dobra, niech będzie. No i co? No i teraz to wszystko musi czekać, bo żebym ja tu uzupełniła. I coś ja tu jeszcze miałam dać. No włożyłabym sobie do tego mojego personalnego planerka, ale wiecie co, no muszę to pouzupełniać trochę, więc może jedźmy z tym koksem. I postaram się jeszcze... Dobra, będę tak mieszała tymi segregatorami, ale w sumie chcę tą stówę jakoś rozmienić, ale wiecie co? Nie wiem jak, bo chyba nawet nie mam. Ale wiecie co? Tu widzę, że mopsik, bo obiecałam sobie, że chociaż raz w miesiącu będę mopsika uzupełniać, więc po prostu tutaj go rozerwę, bo tu mamy 80 i 20 dołożymy, więc tu będzie 100 zł. I mopsik już będzie zadowolony. Dostanie różowe serduszko. Dobra. I gdzie ten mój pisaczek? Dobra. Stóweczka. Okej. I teraz tak, słuchajcie, no to mam tutaj trochę kasy, to miałam stówę, mam coś ponad stówę, tam 100 chyba 40 parę złotych było. 150 chyba niecałe, jakoś tak, 140 parę było. I słuchajcie, będę sobie drapała jesienne oszczędności. To jest drapeczka i tutaj mam, o właśnie, tu sobie na pewno włożę taki śliczny od Izy. Tak mi się podoba ta hortensja, że szoku szok.
Miałam tu jeszcze serduszko gdzieś. Chyba, ale gdzie ja mam? Jest. I mam drapaczek. Może dzisiaj będę troszkę drapać te zdrapeczki. Wiecie co, dziewczyny, jestem takim gamoniem po prostu, jeśli chodzi o te rzeczy techniczne, że chyba ja w drugą stronę. Ej, naprawdę? Może to tak? Czekajcie, bo... Dobra, okej, dobra, nie będę się darła. Dobra. Dobrze. I gdzie mój drapaczek? Mam trochę drobnych, więc... Co by tu zdrapać? A może tą książeczkę? 20 zł. Nie no, ten drapak to jest super. Elegancki on jest. Nie byle co. Dobra, 20 zł. A jak słyszycie odgłosy w tle, to moje dzieci. I w sumie jeszcze może tą parasolkę, bo ma już niedługo padać. O matko boska, 70 zł. No to muszę teraz dać. Ale jaja. Alem poszalała. 60, słuchajcie, szok. <laughs> 7, dobra, tak. Matko święta, alem poszalała. 12 plus 70 to było z grubej rury, słuchajcie. Drapanko z grubej rury. Nie mogę już teraz tego cofnąć. No tutaj jest do zbierania 300 zł, więc będzie super. Dobra. I teraz tak, skoro już drapiemy, to drapmy. Tutaj mam też taką drapeczkę. A tutaj mam jeszcze taką zdrapeczkę kotki od Mimi. Ja mówię Mirka, ale Mimi, bo tutaj mi się coś te zdrapki rozlewają. W ogóle czekam na film od Ciebie. Dobra. O, 6 złotych. A w sumie tu mam piątkę. Nie, dobra, 6.
12, to jest 18, ale to nie będę miała. No dobra, okej. Jeszcze może jednego zdrapmy. 3, czyli 21 zł. Dobra. Dobra, ja to chyba nie mam statusu. Gdzie niespodzianka, ile kasy się zebrało. No dobra, zdrapałabym tego skrzata, ale ja trochę się boję, czy ja będę miała kasę, ale chyba, czekajcie, nie pamiętam, ile tutaj było. Mam, no najwyżej jedno pole zdrapię. Ale to chyba nie było jakiejś dużej kwoty, coś mi się z tego wydaje. Możecie słyszeć odgłosy moich dzieci tu w tle, więc... Dobra, jakoś za porządkiem będę to drapać. 12. Dobra. 12. Kurczę, pasowałoby mi te 20 zł rozmienić gdzieś na pół. A może tu w arbuzie coś? No tu 20. A tu, czekajcie, może tu. Nie. Tutaj w świni 10, a tu co tu jest? Ej, tu sobie rozmienię. Dobra, rozmienię w świni. Dobra. Czekajcie, ile to miało pójść? 12 zł. Dobra. Dobrze. No, nie będę szalała, bo nie mam pieniędzy. Chciałabym strasznie w tym miesiącu jeszcze w gry zagrać, ale powiem Wam, że ciężko. Czekajcie, bo kasiury nie włożę. Ja bardzo lubię zdrapki, gdzie są właśnie niskie kwoty i ogólnie to jest super. Tego na razie nie ruszam, bo jak za dużo mam, no to później się robi mały problem z tym. I teraz w sumie ile mi zostało? 15, 20, 24. To wiecie co, pójdziemy do tych małych wyzwań. Więc tak, może na samym początku sobie porzucamy kosteczką. I mam tą kostkę od Izy, w sumie z tymi wielkimi kwotami, dużo większymi. Czekajcie, bo mam taki bałagan. Dobra, to jest.
No dobra, a jak będzie wysoka kwota? No to nie wiem. To oszukamy świat. 8. No i cyk, mamy dziesiątkę. Tak. Tu mam jakąś, dwie mam piątki, to bym to włożyła może... Nie, nie no dobra, czekajcie. W sumie, może, nie, rzucę tutaj jeszcze to moje nowe wyzwanko. One są do zadania do pobrania na karcie społeczności. To jest 9. Choinka dostaje 9. Dziewczyny, no i zobaczcie, czy to nie jest ładne. Ale wyszło mi to, pochwalę się sama. Super. Tutaj mam jeszcze tyle tych wyzwań, więc chyba jeszcze jakiś, chociaż może jeden mini, mini coś. Teraz tak. Czyli tu mam, czekajcie, jeszcze tak pomyślę. 5, 7, 8, 9. 9 złotych. Czyli raz, dwa, trzy świnie bym zakreśliła. No w sumie to by było dobre. Bym miała trochę też kasy. I bym tą świnię już wykańczała. Dobra, czyli 3 świnie muszę skreślić. Raz, dwa, trzy. No, ja Cię tu dokończę już, świnio, następnym razem, także Ty się nie martw. Dobra. I mamy kasiurkę włożoną. No i właśnie jak sobie pokończę tutaj, tak, bo już w sumie świnia niedaleko, to też pójdzie rachuciachu. To też chyba sobie wymienię, coś sobie tu pozmieniam. W sumie nie wiem, bo jeszcze mam to Girl Power i w ogóle, słuchajcie, ja mam tyle tych jeszcze rzeczy. Miałam jeszcze uzupełnić, o patrzcie, to mam takie Be Strong, też fajne. No ale kurczę, mam taką kolejkę tych wyzwań. I te moje słowianki, i tu nawet mam kotki i 100 rzeczy, tylko kurczę, i tyle mam tych mini wyzwań od Izy jeszcze tutaj. No wszystko fajnie, tylko pieniędzy nie mam, no aż tyle, żeby szaleć. <laughs> No i wianeczki i wszystko, więc słuchajcie, po prostu zrobimy losowanko, co następne, więc kończymy jedno, idziemy dalej. W ogóle ja to sobie muszę włożyć. Jakoś będzie chyba kolejność losowa po prostu tego.
No, będę się starała jakoś to mieszać i po trochu wszystko robić, bo tak jak mówię, no kurczę, ciężki miesiąc, ale damy radę. No i tak, słuchajcie, bardzo fajny jest ten drapak, ja go kupiłam od Izy Porachowane. No naprawdę super drapie, lepiej niż monetą i tak fajnie wygląda. I ta kostka też jest super. Właśnie jak mamy mało takich pól, bo ja czasami coś tam zaprojektuję, no na przykład tu mam 8, ale w tym świątecznym, ale na przykład tu zrobiłam tylko 6, więc nawet jakby wypadło 6 razy 6, 36, no to kurczę, taka, no fajne są te kostki, słuchajcie, popatrzcie sobie. U Izy wiem, że jeszcze są do 20 chyba. No jakoś tak. Fajne to jest. Aha, wiem, co chciałam jeszcze powiedzieć na sam koniec. Dziewczyny, widzę, że się pojawiają nowe kanały budżetowe. Bardzo fajnie, cieszy mnie to ogromnie. I naprawdę no super to jest, że tyle dziewczyn zaczyna nagrywać te filmiki. Oczywiście stare kanały też są <laughs> i tam cały czas tworzą. I myślę sobie, że to jest bardzo fajne, że się tak motywujemy i każda ma trochę inny pomysł na to i inaczej tam działa i tak dalej. Właśnie najpiękniejsze w nas, kobietach i ogólnie na świecie jest to, że każdy jest różny i nie ma dwóch takich samych osób, dwóch takich samych budżetów, dwóch takich samych pomysłów na życie, na oszczędzanie. Każdy troszeczkę się różni. Ja też mam jeszcze jakieś tam swoje plany, ale słuchajcie, no tutaj muszę czekać na jakiś przypływ gotówki. Może się jeszcze spotkamy w jakimś mini wyzwanku, gdzie pouzupełniamy sobie te poniedziałkowe kawki i słodkie wtorki. Może chociaż jakieś groszaki po zakupach pozbieram i coś tu powrzucam, bo myślałam, że mi więcej zostanie, ale kurczę, jesienne oszczędzanie zeżarło większość budżetu, więc sorry Winnetou. Jeszcze raz dzięki dziewczyny za mile spędzony czas, bo powiem Wam, że ostatnie dni były dla mnie tak intensywne, że już po prostu chciałam nagrywać te filmiki, ale najzwyczajniej w świecie nie miałam po prostu siły, czasu, ochoty trochę też, bo byłam, no, zarobiona kobieta jestem. W ogóle Ja to już kiedyś mówiłam w jednym z filmów, ale ja mam ogólnie strasznie dużo pomysłów, mam strasznie dużo takich rzeczy, które chcę zrealizować. Bo mimo tego, że jestem matką, żoną, pracuję zawodowo, to jeszcze mam różne takie swoje rzeczy, które traktuję może też hobbystycznie. Na przykład ten mój kanał jest właśnie takim hobby moim trochę w sumie. No i mam też jeszcze inne projekty, mnóstwo innych projektów, mnóstwo innych pomysłów. Mam takich też trochę zawodowych, trochę niezawodowych. I tak Wam tylko tak trochę Wam powiem, że chce mi się żyć po prostu, bo jestem zdrowa, jestem, no pomijając jakieś takie chwilowe zmęczenie, to jestem taka pełna energii, pełna sił. I wiecie co? Po prostu mi się chce. Dużo rzeczy mi się chce. Dziewczynki, nagrywam już tak z ręki, bo niestety <laughs> tamten film się jakby nie skończył. Dlatego, że mój chłop po prostu wlazł, godzinę wcześniej przyjechał z pracy. No i wszedł tak z takim hukiem i mówi, a co ty tu robisz? Ja mówię, film nagrywam. A on, a no to coś tam, coś tam, coś tam poględził i poszedł, więc no. No i teraz moje dzieci, mama chodź, tu idziemy na podwórko. Także <laughs> jeszcze raz dzięki dziewczyny za mile spędzony czas i trzymajcie się do następnych filmów. Buziaczki, pa!